Sangonomiya Kokomi, czyli hydrowładczyni Watatsumi Island i postać chyba, która zgarnęła największy hejt, okrzyknięto ją wręcz krytkomi, a dlaczego? O tym dowiecie się później. Moim zdaniem zawsze była dobrą postacią, ale teraz wraz z nowymi reakcjami, czyli z reakcjami, które mamy dzięki Dendro, ta postać bardzo dużo zyskała i jest jeszcze mocniejsza. Jeżeli ten film będzie dla was przydatny, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, co bardzo mi pomoże, no i oczywiście suba na kanale, żeby być na bieżąco ze wszystkim. Oprócz tego zapraszam was na Twitcha, gdzie streamuję regularnie, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zaczynamy! Wszystkie materiały, których potrzebujecie, zarówno do levelowania talentów, jak i do ascendowania samej Kokomi, macie w tej chwili na ekranie, więc jeżeli potrzebujecie, to po prostu zapauzujcie. Normal Attack to combo trzech uderzeń hydro, czego ostatni dość długo się ładuje, więc warto jest go cancelować. Charge Attack zadaje AOE Hydro Damage, ale on się bardzo długo ładuje, więc jest raczej na Kokomi niegrywalny. Plunge, podobnie jak Charge Attack, zadaje AOE Hydro Damage i podobnie jak Charge Attack jest niegrywalny. Elemental Skill Kokomi to Meduza, która nie dość, że ciągle zadaje damage, to jeszcze leczy kogoś, kto jest w tym momencie na boisku. I mamy tutaj dwa skalowania. Podstawowy damage tej meduzy skaluje się z atakiem Kokomi, natomiast to, ile będzie leczyła, zależy od maksymalnego HP Kokomi. I co może być dość uprzykrzające, jeżeli odpalacie tego skilla, no to Kokomi jest mokra. Kokomi ma na sobie status hydro, więc jeżeli będzie jakiś cryo na polu, no to niestety nas zamrozi. Skill ten wypuszcza falę co 2 sekundy i co musicie wiedzieć, na tym skillu nie ma ICD, czyli tego internal cooldown, czyli za każdym razem jak skill atakuje, nakłada hydro. Nie ma na to żadnego swojego cooldowna. I to jest bardzo przydatne, ponieważ dzięki temu ciągle mogą zachodzić reakcje. Na polu może stać tylko jedna meduza i tej meduzy niestety przez cały czas jej trwania nie możemy w żaden sposób przenieść. Dopiero potem jak się skończy, odpalimy ją ponownie w innym miejscu, no to wtedy ta meduza będzie stała po prostu w innym miejscu. Skill ten jest statyczny. Natomiast Elemental Burst Kokomi ma kilka działań. Pierwsze odpalenie zadaje Hydro Damage, który bazuje na maksymalnym HP Kokomi. Damage z normal i charge ataków oraz z Elemental Skilla zwiększony jest o maksymalne HP Kokomi i również zwiększa odporność Kokomi na wszelkiego rodzaju przerwania oraz pozwala jej chodzić po wodzie, jakby <laughs> komu to jest potrzebne, ale macie taką możliwość, że jeżeli odpalicie ulta, no to możecie sobie biegać Kokomi po wodzie. I co moim zdaniem jest najważniejsze, podczas trwania tego ulta, jeżeli normal i charge ataki trafią przeciwników, wtedy Kokomi leczy wszystkich w party i wartość ta bazuje na jej maksymalnym zdrowiu. Efekt z tego ulta trwa 10 sekund, ale skończy się wcześniej, jeżeli zmienimy Kokomi na inną postać. Natomiast cooldown to jest 18 sekund i to nie jest aż tak dużo, natomiast koszt to jest 70, no i koszt ten plasuje się gdzieś tak po środku między tymi najmniejszymi a największymi wartościami. Pierwszy pasyw mówi o tym, że jeżeli odpalimy ulta, a na polu jest meduza z elemental skilla, wtedy czas jej trwania zostanie zresetowany. Niestety nie przenosi to meduzy do miejsca, gdzie stoimy obecnie, po prostu odświeża czas jej trwania. Tak więc jeżeli dobrze zagospodarujecie czasem i energią, możecie mieć meduzę praktycznie cały czas na polu. Przyznam szczerze, że mnie zawsze się to udaje, nie zawsze mi się udaje trafić ulta wtedy, kiedy jest meduza, albo mieć ulta wtedy, kiedy ponownie trzeba ją zresetować. Drugi pasyw natomiast mówi o tym, że ten dodatkowy damage, który Kokomi zyskuje na swoich normal i charge atakach od HP, Jest jeszcze dodatkowo powiększony od damage, od healing bonusu. I mamy jeszcze jeden pasyw, który powoduje to, że Kokomi dostaje dodatkowe 25% healing bonusu, ale jej crit rate jest zmniejszony o 100%, czyli Kokomi crit rate wynosi minus 95%. I to jest właśnie to, za co Kokomi zgarnęła największy hejt, za co jeszcze przed swoją premierą została okrzyknięta Crit Komi, ponieważ jeżeli postać ma ujemny crit rate, oznacza to, że nigdy nie skrytuje. No chyba że zbudujemy ją tak, że wyrównamy ten minusowy crit rate i sobie coś jeszcze tam dodamy, natomiast to nie ma żadnego sensu, ponieważ to zabiera nam miejsce na inne statystyki, które są dużo bardziej wartościowe na Kokomi. Ale jak popatrzymy na to z drugiej strony, to przynajmniej Kokomi się dużo przyjemniej buduje, ponieważ nie musicie żyć w tym piekle, gdzie myślicie tylko o krytach, które pojawią się wam na artefakcie, a potem podczas rolowania ani razu nie dostaniecie tam żadnej rolki. Więc w przypadku Kokomi to was w ogóle nie interesuje, nie musicie się tym w ogóle martwić. Jest to po prostu idealna postać do budowania. A jeżeli mówimy o kolejności, tutaj mamy dwie ścieżki, ponieważ Kokomi możecie budować bardziej pod supporta, ale również bardziej pod DPS-a. Zaczniemy od tej opcji bardziej popularnej, czyli supporta i tutaj kolejno levelujecie najpierw skilla, a potem bursta i w tej sytuacji normal ataki można praktycznie pominąć. Natomiast jeżeli interesuje was bardziej ofensywna Kokomi, wtedy najpierw burst, potem normal ataki, a skill dopiero na końcu. Kokomi bez konstelacji jest już bardzo fajną postacią i osobiście uważam, że jeżeli interesuje was Kokomi pod supporta, nie macie aż takiej dużej presji, żeby inwestować w konstelacje. Zwłaszcza że konstelacje dla pięciogwiazdkowych postaci są dość kosztowne. Ale po kolei. Pierwsza konstelacja mówi o tym, że zadanie trzeciego ciosu w combo normal ataków podczas ulta wypuszcza rybkę, która zadaje hydro damage równy 30% maksymalnego zdrowia Kokomi. Druga konstelacja powoduje to, że Kokomi zyskuje dodatkowy healing bonus na skillu i swoim burście dla postaci, które mają poniżej 50% HP. No i powiem wam szczerze, że jeżeli macie w party Kokomi, to może być dość trudne, więc pokusiłabym się o stwierdzenie, że ta konstelacja może być dość mało użyteczna. Trzecia konstelacja natomiast podnosi level ulta o 3. Czwarta konstelacja pomaga nam ładować energię pod ulta, ponieważ nie dość, że prędkość normal ataków na ulcie jest zwiększona o 10%, każdy normal atak, który trafi przeciwnika, oddaje 0,8 energii dla samej Kokomi. I efekt ten działa co 0,2 sekundy. Piąta konstelacja podnosi level elemental skilla o 3. No i szósta konstelacja, Kokomi zyskuje 40% hydro damage bonusu, jeżeli jest w ulcie i jej normal ataki lub charge ataki leczą lub leczyłyby kogoś, kto ma 80% zdrowia lub więcej. No i tak jak przeważnie ta ostatnia konstelacja jest bardzo silna, tak w przypadku Kokomi przyznam wam szczerze, że dodatkowe 40% nie usprawiedliwiają tak wysokiej konstelacji i tak drogiej konstelacji. Jednak jeżeli ktoś jest fanem Kokomi, to na pewno poleci po C6. Przy artefaktach dobra wiadomość jest taka, o czym wspominałem już wcześniej, że wychodzicie z piekła krytów, nie musicie na to patrzeć w momencie, kiedy rolujecie artefakty po Kokomi. I oczywiście niezależnie od tego, czy budujecie Kokomi pod DPS-a, czy pod supporta. Ale skoro mowa o samych setach, to Kokomi ma swój dedykowany set, który nazywa się Ocean Hued Clam. I jest to jej najlepszy i dedykowany Set, nawet wygląda jak żywcem wyjęty z Watatsumi Island. Szkoda jednak, że ten set nie wyszedł razem z nią, tylko dopiero później, bo może gdyby wyszedł razem z nią, no to Kokomi takiego hejtu wielkiego by nie zgarnęła. Ale przejdźmy do samego setu. Ten set działa dobrze zarówno dla DPS-a, jak i supporta. Dwuczęściowy zestaw daje healing bonus, a to jak wiemy bardzo Kokomi jest przydatne, a czteroczęściowy set zwiększa damage. I jak to działa? Bo opis jest dość długi, więc pozwólcie, że wam to streszczę. Tworzy bańkę, która kumuluje całe HP, jakie Kokomi wyleczy swoim współtowarzyszom. I maksymalnie jest to 30 tysięcy zdrowia, a po 3 sekundach ta bańka wybucha, zadając damage równy 90% zebranego HP, no czyli maksymalnie 27 tysięcy. Ta bańka pojawia się co 3,5 sekundy i działa nawet wtedy, kiedy noszącego, czyli w tym przypadku Kokomi, nie ma w tym momencie na polu. Tak więc ten set ma proste zadanie: zwiększyć leczenie oraz zwiększyć damage. Ale oczywiście nie jest to jedyny set. Jeżeli składacie Kokomi pod supporta, to macie jeszcze inny bardzo dobry set, czyli czteroczęściowy Tenacity. Oczywiście zakładając, że nikt inny z party tego seta nie nosi. Dwuczęściowy set daje wam HP, czyli to jest Kokomi jak najbardziej potrzebne, natomiast czteroczęściowy set boostuje wam całe party swoją pasywką, która zwiększa atak. Jeżeli rozważacie Kokomi supporta, to tak naprawdę wybór między tymi dwoma setami jest bardzo podobny, po prostu złóżcie ten set, który ma lepsze statystyki. Z innych setów dla Kokomi Healera nada się jeszcze czteroczęściowy Maiden, którego możecie zgarnąć, kiedy na przykład przy okazji farmicie Vivi set. Wypadnie on gorzej niż dwa poprzednie sety, ale mimo wszystko również jest opcją, którą możecie na Kokomi rozważyć. Jednak jeżeli nie macie żadnych kompletów, no to możecie pokombinować z opcjami dwuczęściowymi, czyli te wszystkie sety, które przed chwilą wymieniłam, możecie dowolnie łączyć w dwuczęściowe pary. Natomiast jeżeli mówimy o takiej bardziej ofensywnej Kokomi, wtedy mamy inne wybory. Oczywiście pierwszą opcją będzie jej docelowy set, o którym powiedziałam na początku, natomiast drugim wyborem z kolei będzie Heart of Depth, który jest ofensywnym setem Hydro. Musicie tylko pamiętać, że oprócz dwuczęściowego Hydro Damage bonusu dostaniecie jeszcze na czteroczęściowym zestawie bonus do normal ataku, który działa wam po tym, jak odpalicie Elemental Skilla Kokomi. Natomiast jeżeli żadnego z tych dwóch czteroczęściowych kompletów nie macie, no to wtedy możecie kombinować dowolnie również wcześniej wspomnianymi setami na Kokomi supportową, łącząc dwuczęściowe zestawy ze sobą nawzajem. O statach wspominałem już kilkukrotnie, o statach dokładnie, których nie potrzebujecie, czyli o krytach. Natomiast których statów potrzebujecie? Zależy to od tego, jak Kokomi budujecie. Jeżeli budujecie Kokomi pod supporta, wtedy Sand powinien być pod Energy Recharge albo pod HP procentowe, Goblet pod HP procentowe, natomiast czapa pod Healing Bonus, ewentualnie jeżeli Healing Bonusu nie macie, wtedy HP procentowe również jak najbardziej na czapie może być. Jeżeli zaś chodzi o DPS-a, to Sand bardzo podobnie, albo Energy Recharge, albo HP procentowe, natomiast Goblet powinien być pod Hydro Damage Bonus, a czapa pod Healing Bonus i to da wam więcej damage'u niż HP, no ale jeżeli nie macie Healing Bonusu, no to wtedy HP procentowe również na czapce może być. Czy wybrać Energy Recharge, czy wybrać HP procentowe, To zależy od tego, jakie macie substaty. W przypadku Kokomi dobrze byłoby minimum te 140% Energy Recharge'a mieć, natomiast jeżeli wam to z substatów nie wychodzi, wtedy na Sandzie możecie wsadzić to jako main statę. Na przykład jeżeli gracie może Taser Teamem, który ma bardzo dużo Energy Recharge'a, wtedy jest szansa, że nawet jeżeli na waszej Kokomi będzie mały Energy Recharge, to będzie to wystarczający team, żeby mieć cały czas tego ulta, więc wtedy możecie sięgnąć pod Sanda pod HP, żeby mieć tego damage'u i healingu więcej. W substatach szukacie bardzo podobnie, czyli HP procentowe, Energy Recharge, no oraz atak procentowy, żeby zwiększyć sobie dodatkowo jeszcze damage. Kryty omijacie szerokim łukiem. Jeżeli macie jakiś kryt w artefaktach Kokomi, to musicie wiedzieć, że jest to totalnie martwa statystyka. W sekcji broni mam dla was świetną informację, ponieważ Kokomi jest jedną z bardziej przyjaznych postaci graczom free to play. Oczywiście zaczniemy od jej bisa Everlasting Moonglow, ale musicie wiedzieć, że jest to broń bardzo niszowa i tak naprawdę w pełni zarówno ze statystyk, jak i pasywki zyskuje tylko Kokomi. Ta broń wygląda bardzo ładnie, jak na pączka, natomiast pasywka opisuje dokładnie to, jak powinno się grać Kokomi. Zwiększa nam healing bonus i damage z normal ataków jest zwiększony o maksymalne HP Kokomi, a po użyciu bursta normal ataki dodatkowo jeszcze zyskują energię. Chciałabym, żebyście wiedzieli, że Kokomi naprawdę bardzo, bardzo nie potrzebuje tej broni, bo i bez tej broni robi dobre rzeczy. Natomiast jeżeli po tę broń chcecie wishować, to oczywiście trzymam za was kciuki. Z innych broni pięciogwiazdkowych nada się również Skyward Atlas, ale tylko wtedy, jeżeli macie ofensywną Kokomi, ponieważ jeżeli wasze Kokomi ma być healerem, no to ta broń za bardzo się jej nie przyda. Natomiast pozostałe piątki mają praktycznie bezużyteczne staty albo pasywki dla Kokomi. No i przechodzimy do mojej ulubionej sekcji w dziale broni, czyli bronie, które są za darmo i od Kowala. Zaczniemy od broni, którą ja sama gram na Kokomi, czyli czterogwiazdkowego Prototype Amber. Jest to bardzo dobra broń i jest ona druga w kolejności, jeżeli chodzi o bronię dla Kokomi. Ta broń nie dość, że daje HP procentowe, to jeszcze zwiększa Energy Recharge na pasywce. I tak jak powiedziałam, największą zaletą tej broni jest to, iż jest to broń od Kowala, więc wystarczy wam bilet, żeby tę broń wykonać. I ta broń jest uniwersalna, ponieważ sprawdzi się zarówno dla Kokomi supporta, jak i Kokomi DPS-a. I druga broń czterogwiazdkowa również jest przyjazna graczom free to play, ponieważ jest to kolejna broń od Kowala, czyli Hakushin Ring. Broń daje Energy Recharge, a pasywka broni boostuje team, dając dodatkowy Elemental Damage. Tylko tutaj ważna uwaga, ta pasywka działa i wyłącznie tylko w Taser Teamie, czyli w teamie z Elektro. Tej broni od razu nie będziecie mieć u Kowala, ponieważ żeby odblokować, trzeba wykonać questa w Inazumie. No i chyba jeszcze większą zaletą tej broni jest to, że bardzo ładnie wygląda. No i broń trzygwiazdkowa, od której tak naprawdę powinnam zacząć tę sekcję, ponieważ jest to jedna z lepszych broni dla Catalyst supportów i w tym przypadku dla Kokomi również. I mowa oczywiście o Thrilling Tales. I tak jak wspomniałam, ta broń naprawdę jest broken na supportach, ponieważ nie dość, że jest trzygwiazdkowa, więc ciągle leci z baneru i pewnie macie już ją na R5 i naprawdę, jeżeli macie, to warto od razu zrobić na niej refina maksymalnego, to ta broń bardzo mocno boostuje waszego main DPS-a, ponieważ na ostatnim refine jest dodatkowe 48% do ataku. I tak naprawdę tej broni nie musicie levelować. Co prawda większy level daje większe HP, no ale jest to broń trzygwiazdkowa i tutaj główną zaletą tej broni jest właśnie ta jej pasywka, która ma boostować wam pozostałych członków drużyny. I ja sama tej broni nie noszę, pomimo tego, że ją mam, ale to jest tylko dlatego, że to jest mój wewnętrzny bunt przeciwko broniom trzygwiazdkowym. Na żadnej postaci nie lubię mieć broni trzygwiazdkowej, jak tylko mogę, zmieniam na czwórkę. No i w tym przypadku, jak tylko mogłam, to od razu zmieniłam na Prototype Amber, Ale nie patrzcie na mnie, naprawdę, jeżeli macie Thrilling Tales, to polecam wam używać na jakimś kataliście w drużynie. Tak jak wspominałam na początku, Kokomi bardzo mocno zyskała w nowych reakcjach, więc zachęcam do eksperymentowania, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy gra już Dendro, więc mam dla was też bardziej klasyczne teamy. Oczywiście zaczynam od przedstawienia wam mojego ulubionego teamu, czyli team, w którym gram najwięcej Kokomi na Abyssie, to jest Yae, Raiden i Kazuha. Ja wiem, że ten team jest dość bogaty, ponieważ tutaj mamy same piątki, nie że piątki to jeszcze z Inazumy, ale ja naprawdę bardzo lubię grać tym teamem, w którym dzieje się tyle na boisku, że ja czasami nawet nie wiem, kto co robi i kiedy się w ogóle kończy ten poziom Abyssa. I zanim przejdziemy do podobnego teamu, ale bardziej przyjaznego graczom free to play, przedstawię wam drugi team, którym gram ostatnio, czyli od kiedy zdobyłam postać Dendro. I jest to Tighnari, Yae i Zhongli. Kokomi jest świetna do reakcji z Dendro, ponieważ cały czas nakłada hydro. Nie jest tego ani za dużo, ani za mało. Ona co 2 sekundy po prostu wypuszcza element, dzięki czemu jesteśmy w stanie robić dobre reakcje. Świetnie wspiera zarówno ja, jak i Tighnariego, no i oprócz tego jeszcze oczywiście leczy całą drużynę. Co prawda mamy w teamie Zhongliego, no ale on nie zawsze sobie radzi, na przykład z Korozją, więc tutaj wtedy z pomocą przychodzi nam Kokomi. No i obiecany przed chwilą team free to play, czyli Fischl, Beidou i Sucrose. Fischl ogólnie zyskała bardzo mocno od patcha 3.0, ale w klasycznym Taser teamie również sprawdzi się świetnie. Ta ostatnia pozycja Sucrose to jest trochę taka zapchaj dziura i ja oczywiście polecam tutaj wstawić Anemo, ponieważ to wam wszystko bardzo ładnie podbije. No i Sucrose jest czwórką, więc jest duża szansa, że ją macie, ale tutaj też sprawdzi się świetnie piątka, taka jak Kazuha czy Venti. I tak jak wspominałam wcześniej, Elemental Skill Kokomi nie ma internal cooldown, więc świetnie sprawdzi się w teamie pod Vaporize'a i również w teamie przyjaznym graczom free to play, czyli Xiangling, Bennett i Sucrose. Co prawda to nie jest jedyny wybór, który moglibyśmy tutaj zastosować, zwłaszcza że w teamie mamy dwóch healerów, no ale Bennett oczywiście pełni rolę nie tylko healera, ale również boostuje damage. Osobiście Kokomi nie bardzo lubię grać w teamie pod Freeza, ze względu na te hydro, które nakłada sobie po odpaleniu Elemental Skilla, ale musicie wiedzieć, że ona w tym teamie również się sprawdza. I na przykład możecie ją wymienić w tak zwanym teamie Morgana za Monę. I wtedy mamy team Ganyu, Diona i Venti. No i jako że po wymianie w tym teamie mamy dwóch healerów, czyli Dionę i Kokomi, wtedy możecie Dionę wymienić na kogoś, kto będzie dawał wam damage, czy na przykład Rosarię albo Ayakę, bo wtedy już drugiego heala oczywiście nie potrzebujecie. I oczywiście nie są to jedyne teamy, ja wam tylko przedstawiłam swoje pomysły i ulubione kombinacje. Myślę, że Kokomi jeszcze będzie miała dużo innych teamów, ponieważ dostaniemy jeszcze sporo postaci teraz z Sumeru i dostaniemy sporo postaci Dendro, których nie mogę się doczekać, nie mogę doczekać się tego, jak będą z moją kochaną Kokomi działały. No i na dzisiaj to już będzie wszystko. Jak zawsze mam nadzieję, że ten film się wam spodobał i znaleźliście tutaj to, czego szukaliście. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba. Wszystkie linki znajdziecie w opisach do moich pozostałych social mediów. No i widzimy się w kolejnym. Na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光れば、私は恋に落ちるの。